No.
To ci pokażemy.
Pokaż, co wydziwiasz. To jest takie śmieszne?
Ola! Pika. Ole, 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 ole.
A dlaczego to wkładasz do buzi, Paulinko?
Ole, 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 ole. Ole, ole.
Jak się łóżko załamuje.
To łóżko się zaraz rozleci.
Może ono jest za ciężkie już na łóżeczko to. Pauluś, spadniesz.
To póki się w nim mieści, to jeszcze będzie spadnie.
No tylko musicie opowiedzieć powoli o tym, o łóżeczku, o łóżku tutaj do niej.
No, tak za pół roku może. No co to wyprawiasz? A co jadłaś na obiad?
Frytki. Frytki. Frytki.
Ziemniaki.
Ziemniaki. Z czym te ziemniaki? Z czym? Z ogórkiem?
Nie znowu.
Z jajkiem, powiedz. Pauluś, spadniesz zaraz.
Tylko na kominku.
Wydziwiasz. Sobie znalazłeś zabawę.
Zaraz ci włożę ten szczebelek i nie wyjdziesz.
Nie.
Nie wyjdziesz.
A idziesz spać? Tak? No to kładź się spać.
Wejdź.
To cześć, dobranoc.
Zamykaj oczka. No śpi.
Co tak kukasz? Miałaś iść spać.
Urwiesz mało i się nie robi.
Ha, ha, ha.
Jezus, Pauluś.
Pauluś, to łóżko się zaraz przewróci.
No, powiedziane przewróci, załamie się. Pauluś.
Przechyl się do przodu i będzie po wszystkim.
Wiem o tym. Pauluś, wyjdź. Wyjdź. I włóż szczebelki. Włóż szczebelki. Do łóżeczka.
Szczebelki włócz.
Włóż. Tak, włóż.
Od góry się zaczyna, Pauluś. <laughs> To zawsze.
O.